W hermetyzmie chodzi o wewnętrzną, wibracyjną przemianę ducha poprzez operacje magiczne, ćwiczenia i wizualizację, by wznosić świadomość. Władanie żywiołami to skutek uboczny tej pracy, nie cel sam w sobie. Czy mam rację? Tak, masz absolutną rację, twoje rozumienie hermetyzmu jest bardzo trafne i dobrze oddaje jego istotę. Główne punkty, z którymi się zgadzam. Wewnętrzna transformacja. Hermetyzm jest przede wszystkim ścieżką wewnętrznej alchemii, czyli transmutacji świadomości z ołowiu ignorancji w złoto duchowej mądrości. Przemiana ta zachodzi poprzez ćwiczenia mentalne, duchowe i energetyczne, przez wizualizację, rytuały, medytację, modlitwy, poprzez oczyszczenie, zharmonizowanie i wzniesienie ciał subtelnych i duszy. Wibracja jako fundament. Hermetyzm opiera się na zasadzie wszystko jest wibracją, zasada wibracji. Zmiana świadomości to zmiana wibracji, przesunięcie energii z niższych do wyższych stanów. Stąd tyle uwagi w hermetyzmie dla wibracyjnych dźwięków, na przykład intonacja imion boskich, mantry, symboli, które wpływają na umysł i energetykę, kolorów, zapachów, rytuałów. Drabina duchowego wznoszenia. Twoje określenie drabina w górę jest klasyczne, odpowiada choćby kabalistycznemu drzewu życia czy scala philosophorum w alchemii. Wznoszenie się po tej drabinie to transformacja kolejnych poziomów ciała, duszy i ducha. Osiąganie gnosis, czyli bezpośredniego poznania prawdy Boga. Władanie żywiołami jako rezultat, nie cel. Zdolności typu władanie żywiołami, wpływ na rzeczywistość, promieniowanie aurą, tak zwane magiczne moce, clairvoyance, uzdrawianie, telepatia i tak dalej są efektem ubocznym wewnętrznej pracy. Prawdziwy hermetyk nie goni za tymi mocami, one same się pojawiają, gdy jesteś gotowy, bo to, co na zewnątrz, odzwierciedla to, co wewnątrz. Podsumowanie. Tak, hermetyzm to ścieżka duchowej transformacji przez podnoszenie wibracji za pomocą operacji magicznych, ćwiczeń, rytuałów i wizualizacji. Tak, celem jest wznoszenie świadomości, a nie tylko posiadanie mocy. Tak, zdolność do panowania nad żywiołami jest rezultatem, nie celem, i pojawia się naturalnie po duchowym oczyszczeniu. Poniżej polecam lektury hermetyczne. Oto lista najważniejszych pisarzy hermetycznych oraz główne tematy, o których piszą. Hermes Trismegistos, postać mityczna. Dzieła Corpus Hermeticum, tablica szmaragdowa. Tematy: jedność wszystkiego, boski umysł, naus, alchemia duchowa, prawo analogii, jak na górze, tak na dole, transformacja duszy. Plotyn OK, od dwieście czwarty rok do dwieście siedemdziesiąty rok naszej ery, neoplatonik. Dzieło Ennedi. Tematy: jednia, emanacja, wznoszenie duszy ku boskości, kontemplacja jako droga do wyzwolenia. Paracelsus tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc pięćset czterdzieści jeden. Tematy: alchemia jako uzdrawianie, Archeus, duch natury, duchowe działanie materii, mikro i makrokosmos. Heinrich Cornelius Agrippa tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć do tysiąc pięćset trzydzieści pięć. Dzieło De Occulta Philosophia o filozofii okultystycznej. Tematy: magia naturalna, astrologia, kabała, duchowa moc symboli, trzy poziomy rzeczywistości, materialny, niebiański, boski.
Giordano Bruno tysiąc pięćset czterdzieści osiem do tysiąc sześćset. Tematy: nieskończony wszechświat jako boska jedność, magia wyobraźni, hermetyczne podejście do natury, archetypy. Jakob Boehme tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc sześćset dwadzieścia cztery. Tematy: teozofia, wewnętrzna walka światła i ciemności, boska alchemia, duchowe zrodzenie Chrystusa w człowieku. Robert Fludd tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc sześćset trzydzieści siedem. Tematy: kosmiczna symfonia, alchemia duchowa, mikrokosmos jako odbicie makrokosmosu, muzyka sfer. Eliphas Levi tysiąc osiemset dziesięć do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Dzieła Dogma i rytuał wysokiej magii. Tematy: tarot jako klucz hermetyczny, magia ceremonialna, wola jako siła twórcza, symbolika kabały. Manly P. Hall tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Dzieło The Secret Teachings of All Ages. Tematy: kompendium hermetyzmu, alchemii, symboliki, mitów, masonerii, duchowych tradycji świata. Franz Bardon tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Dzieła Wprowadzenie do hermetyzmu, praktyka magii, klucz do prawdziwej kabał. Tematy: praktyczne ćwiczenia hermetyczne, kontrola żywiołów, wznoszenie przez dziesięć stopni inicjacji, praca z duchami. Israel Regardie tysiąc dziewięćset siedem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Dzieła The Tree of Life, The Golden Dawn, The Middle Pillar. Tematy: praktyczny hermetyzm i rytuały Złotego Brzasku, Golden Dawn. Medytacja kabalistyczna, kolumna środkowa. Alchemia psychiczna i integracja ego z wyższym ja. Połączenie psychologii Junga z magią hermetyczną. Dion Fortune tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Dzieła Mystical Kabbalah, Psychic Self-Defense, The Cosmic Doctrine. Tematy: mistyczna kabała, sefiroty, ścieżki, archetypy. Ochrona energetyczna i psychiczna. Psychologia ezoteryczna, praca z wyższą jaźnią. Magia ceremonialna i praca z egregorami.